Próba mikrofonu, raz, dwa, trzy. Siemaneczko, z tej strony LordTV One. I w dzisiejszym odcinku przygotowałem do was gameplay z gry Spore, jak widać na dolnym pasku. No, gameplay Spore. I bez mojego udziału głosowego będzie ten odcinek i po prostu wczujcie się w rytm muzyki i walki. Zapraszam do oglądania.
Coming in the air, hear the screams from everywhere.
Yeah. Yeah.
I'm addicted to the thrill.
I'm ready.
It's a dangerous love affair.
Tak, po długim namyśle jednak doszło do mnie, że może zrobić jednak z dźwiękiem. Więc będę się tam co parę minut, może nie minut, co parę sekund odzywał do was. Będzie się w prawym górnym okienku, o tam, nie, tam pokazywać takie okienko. I tam będzie właśnie, ja będę wyświetlany, o tak. No, chociaż teraz tak zapewne jestem wyświetlany, ale jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię, więc zapraszam do oglądania, chociaż już to mówiłem. Proszę Państwa, zobaczcie, jak ich jadę, patrzcie. Giną. Tam na hardzie, przypominam. Spróbujcie sobie zagrać na hardzie. W tą grę bardzo ciężko idzie. Patrzcie dalej. Budujemy domki! Patrzcie, jak mi to pięknie idzie. Patrzcie, jak ja to wstawiam. Zobaczycie później, jak buduję statki kosmiczne. Patrzcie, patrzcie, jak ja to stawiam właśnie. Uczcie się od mistrza. Tą grę gram już. Chyba ja w tą grę mam już od 2 lat, czy coś koło tego. Niezbyt mi to idzie, możecie pooceniać, jak mi to idzie, czy mi ta gra dobrze idzie, czy nie, czy niezbyt. No, piszcie w komentarzach, jeśli oczywiście jakieś będą, chociaż wiecie, jak to jest z moim kanałem. <clears throat> Siema, czekajcie, to był telefon. Przepraszam was, to był telefon. I patrzcie, jak ich jadę. Dupciach, bach, ich nie ma, patrzcie. <laughs> O, znowu mi wyrwało słuchawki. Ojeju, o czym by tu gadać z wami? Nie ma o czym. Spore to bardzo fajna gra. Może coś o niej opowiem. Tak, są 6 faz, tak? Z czego pamiętam? 6 faz. Tyle gram już tą grę, ale nie kojarzę, nie pamiętam wszystkiego. Jest 6 faz stwora, potwora. Najpierw jesteśmy z szarą komórką, asteroida leci, tak jak ten długopis. Tak właśnie, tak leci ta asteroida.
Tupia w ziemię, no leci, przepraszam bardzo, wali w ziemię i są takie bakterie. O, te bakterie tak się robią, robią, robią i jesteś takim stworkiem małym. Tam wybierasz sobie różne rzeczy, doczepiasz do niego, doczepiasz, przepraszam bardzo, doczepiasz tam różne rzeczy do niego, te stworki, budujesz to wszystko, to wszystko łączysz. I jesteś takim malutkim, malutkim, malutkim stworkiem. I tak, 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 tak sobie płyniesz, płyniesz, płyniesz. I tak sobie tym malutkim stworkiem płyniesz. Czyli nie płyniesz, no bakterią, no tak, bakteria płynie i jesz inne bakterie. Bakterie, no tak, inne bakterie jemy tą bakterią, jemy inne bakterie, czy tam mięso, czy tam rośliny, jakieś glony. I z tego coraz więksi, jesteśmy więksi, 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 aż w końcu wychodzimy na ląd, bo tam w którymś razie, jak wiem, no trwa to do 10, 20, 30 minut, wychodzimy na ląd, doczepiamy sobie nogi, no wybieramy tam dalsze, jest budowa go i jesteśmy na lądzie i tak sobie chodzimy, chodzimy, chodzimy. <clears throat> I chodzimy tą postacią po naszym świecie, tam się zaprzyjaźniamy z różnymi innymi stworami, albo ich niszczymy po prostu i się nie dogadujemy. Mamy tam jakieś supermoce, jeszcze dodatkowo jakieś tam uga, uga i przywołujemy różne stwory inne, żeby nam pomogły. Później nam się rozwija mózg. Najpierw mamy tak i tak nam rośnie taki mały orzeszek, taki mózg taki. No i nam to rośnie, rośnie pomału. Tym bardziej tam więcej zniszczymy osób, tym więcej tam zaprzyjaźnimy się z różnymi, zjemy oczywiście, coś jak Simsy, a la Simsy, tylko że inne. Ta sama firma Maxis, tak, nie wiem czy to dobrze czytam, tworzyła tą grę. I na serio według mnie warta gra, można ją pobrać, może kiedyś zrobię jak ją downloadować, tą grę. Ale to w swoim czasie zrobię to wszystko. I tak, co by tu jeszcze nie powiedzieć, na czym to ja stanąłem? Ja mam bardzo krótką pamięć, ludzie. O czym ja tu mogłem gadać? Aha, czekajcie. Kurde, nie wiem. Jak mi się przypomni, to do was wrócę. A, tak, tak, tak. I później robimy swoje cywilizacje. Mamy już pierwszy ogień. On tak wali się tą pałeczką po głowie, tam rzuca, rzuca, a w końcu sam ogień wybucha. I mamy taką uga, uga, takie ludzie, ala ludzie i takie, wiecie. Wiecie, jak to w starych czasach, rytuały i t, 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 d, jakieś tam różne. I to tak wykonujemy to. I to wszystko pomału wykonujemy i tam później, nie chcę wam mówić, żebyście mieli takie nowość, ale wam powiem. Chyba że nie chcecie słuchać, to przewincie ten kawałek, jak o tym mówię i wam grę całą opowiadam. I później robimy coraz większe cywilizacje, postawiamy jakieś budynki, zdobywamy totemy z nich. To też trwa do 40-50 minut, zależy na easy, czy gramy, czy na normalu, czy na hardzie. I tak, no, poprawię sobie słuchawki.
<clears throat> I to tak. A później robimy cywilizację, to co teraz widzieliście, no to takie dób, dób, ciach, ciach, no i takie właśnie walczymy, tylko oczywiście interfejsu całego nie widzicie, tylko widzicie sam ekran tej gry, jak to się toczy. Nie widzicie tego, co ja tam wykonuję, tam jest pełno jeszcze innych przycisków i tam tak fajnie uproszczone wszystko. <clears throat> I to tak później my robimy takie UFO, takie urządzenie, stawiamy, budujemy, to wysyłamy w powietrze i mamy taki statek i sobie latamy, trenujemy. Później robimy atmosfery, na serio świat jest gigantyczny, nie wiem, komu się chciało, może to losowo generatory, skrypty to robiły, ale świat jest ogromny, ogromny. Mówię wam, że tego wy rok nie zwiedzicie nawet, bo tam są tysiące, miliony gwiazd, taki malutki, malutki. Można wszystko zwiedzać, to w te gwiazdy można wlatywać i ten. Więc myślę, że to będzie na tyle. Się trochę wygadałem, powiedziałem, no nie wiem, jak to nazwać. I zapraszam do kolejnego oglądania. Teraz będzie na pewno budowa statku czy coś koło tego. Myślę, że dość długo na to gadałem. Ile? 5 minut. O, 5 minut. A to spokojnie wystarczy. No to spoko. Zobaczcie teraz, jak buduję statek. Chyba że to już minęło, bo może tak długo gadałem po prostu. Więc patrzcie dalej. To już koniec. A jednak dużo się nagadałem. Trochę za dużo. Więc ja się z wami żegnam bardzo, bardzo serdecznie. I tak do następnego odcinka. I myślę, że wam się odcinek spodobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. I no, widzieliście, trochę się zagadałem, nic nie powiedziałem wcześniej, ale nieważne. Więc narka ludzie.